Oh my god! Patrzcie, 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 patrz, patrzcie. Ice Scream siedem. Czy to jest normalne, że Ice Scream siedem wychodzi właśnie... No to jest w sumie normalne, że, że wychodzi właśnie dzisiaj. Ale muszę wam powiedzieć, że wszyscy czekamy na tą gierkę. Nie czujesz, że rymujesz, yo! Moi drodzy, ja od razu tutaj szybko lecę, ponieważ zagramy sobie dzisiaj w Ice Scream siedem, ponieważ właśnie dziesięć minut temu wyszła ta gra! To jest niemożliwe! Ubieram szybko okulary. Uff, lecimy z filmem. Dobra, ja klikam play, jak zwykle tą gierkę kupiłem i teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy Ghost Mode, your enemies can't see you, lecimy na easy, subtitles, ok, darker, coś tam, remove ads, oczywiście, o, ja to kupiłem za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, w sumie nie było... tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci styczeń.
Not there.
Nie ma go tutaj?
Not there either.
Tutaj go też nie ma. Czekajcie, jak to się skończyło?
I can't find Liz anywhere.
A, już wiem, nie umiemy Liz zna-.
Wait a minute. When we escaped the mine, do you remember which pipe she went down?
Czy my teraz będziemy grali jako Liz? A, bo oni się teraz spotkali ze sobą. Okej, jeszcze jest ten grubasek, dokładnie.
What do you mean you think she went that way?
Czyli jeszcze tylko i wyłącznie Liz została i później walczymy z e, Ice Scream rodzikiem samochodzikiem?
Tell me for sure. Right now, Liz could be dead or worse.
You're doing what we can, Mike.
Możliwe.
Calm down a little.
Okej.
I don't want to calm down. I'm sick of looking at the screen and not seeing anything.
No, denerwuje mnie to, że nikogo tutaj nie widzę ani niczego.
No, don't do that. It's dangerous. You're making too much noise.
<laughs> Za dużo, za dużo dźwięku. A on się zdenerwował i coś zepsuł teraz to... O.
Wow. It looks like the pipes have opened up again.
Okej, czyli znowu się te rury otwarły. Czy tam otworzyły?
Perfect.
Jak się mówi?
This is something else.
Otwarły czy otworzyły? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. <laughs>
Need that? <gasps> I'm gonna go rescue your sister. Jay, when I enter the pipe, keep pressing the button so that the lid stays closed.
Okej, uratuję twoją siostrę. Aha.
Please, keep an eye on it to make sure nothing happens.
Nie mów, że ja będę musiał teraz tutaj naciskać. Okej, nie mów, że ja tutaj będę musiał teraz naciskać, żeby po prostu to było cały czas otwarte.
All right, let's go.
Alright, let's go! Czekaj, on teraz tutaj zamyka, więc wydaje mi się, że my będziemy musieli tutaj naciskać, żeby przejść przez to, czy też nie przejść. O, jest i Liz! Gdzie ona jest?
I'd better do something soon.
Lepiej coś zrobię. No raczej, no raczej fajnie by było, jakbyś coś w końcu zrobiła ze sobą, bo ty nic nie robisz nigdy. Find a way to escape from the lab and reunite with your friends. Znajdź sposób, aby uciec z laboratorium i znajdź sposób, aby się znowu tutaj e, pojednoczyć jako przyjaciół... Przyjaciele. Dlaczego gram jako Liz? Cyk, cyk, dobra. Siema! Czy, ale czemu ja jestem set trap? Mogę ustawić jakąś pułapkę. Dlaczego mnie oni obserwują cały czas? O. This door is locked from the other side. Na pewno nie przejdziemy tego w dzisiejszym odcinku. Co to jest? Button. Eee.
Okej. Czyli be... Czekaj, bo tutaj coś jest, widzicie? Ja to już widziałem. Więc bierzemy na przykład to, nie? Co się dzieje? Czemu się muzyka zmieniła? Czemu on się przeciąga? Idziemy teraz tędy. Czekajcie, bo tu jest takie nie, niebieska kulka. O, tutaj będę mógł chyba kucnąć sobie. I tutaj możliwe, że gdzieś będzie do wsadzenia zielone? Czekaj, mo... Ty no... O! Czekaj. O, widzisz? Jestem! Dobra. Gap. No i... Jak to nie? No. You need a piece with the right shape. No to przecież mam. Ja to wsadziłem teraz tutaj i powinno być wszystko spoko, czy też nie? Patrzcie. No ale jak źle? Czekaj, niebieskie. A, bo ja może muszę iść od niebie... Dobra, już chyba wiem, jak to trzeba zrobić. Idziemy tu. Bo ja oczywiście zacząłem od razu od najcięższego, nie? Mamy tak, patrz. At the complete of the test, the test subject hatch has opened. Coś się otwarło. Otworzyło, otwarło, otworzyło. Zwał jak zwał. W każdym razie ja sobie wezmę teraz cubic piece i ja widzę, że musimy iść teraz tu. Ale, a nie, bo tutaj mi podpowiada, co ja muszę dać teraz. A jak ja, jak ja wsadzę teraz to, to co się stanie? Patrz. To to nie działa, czy ja muszę robić to, co jest na tym telewizorze tutaj, widzicie? Na telewizorze jest e, pokazane, uwzględnione, co my musimy teraz zrobić i co gdzie teraz tutaj trzeba wsadzić. Ja chcę stąd wyjść. Ja chcę po prostu stąd już wyjść. Dobra, bo coś się otworzyło. Wydaje mi się, że nam się otworzyły teraz mm, tutaj te drzwi, ale nie... O. From the... A, tu się otwarło. Żyło. Okej. A tutaj? Dobra, tutaj też coś jest. Door. Uh, uh, I don't know where I am. Door. To możemy chyba... No jesteśmy teraz tutaj. No otworzyłem sobie. Otwarło. Tu? Co tutaj mogę zrobić? Tu jakieś zamki. A tu? Tu niczego nie ma. No dobra, więc wydaje mi się, że... A, tu jest od razu otwarte, ale on mi chyba... O, zniknął! Ka... Gdzie on jest? No przecież on tutaj był przed chwileczką. Co my tutaj mamy ciekawego? Proteiny? Proteins. Weźmiemy może jakieś proteiny. Ja nie wiem, dlaczego my jesteśmy teraz w jakimś takim dziwnym laboratorium, ale tam jest... Ja myślałem, że to jest jakiś typek. A ty... Czekaj, bo ja słyszę tutaj jakieś... Co to jest? Proteiny? Czy ja... Co? Name the hamster. Juniorski. Zobaczymy, czy mamy easter egga. Juniorski. What a great name for a hamster. He liked it so much. Mamy słuchawki juniora! Oh my... <laughs> To ma, on ma słuchawki juniora! Patrzcie, on ogląda juniorskiego i tu wszystko w ogóle. Ale to jest sweet, on się tutaj też kręci na juniorze. No ale to jest fajne. Dobra, wardrobe. Tutaj się możemy ukrywać. Drawer, bo ja tutaj będę musiał oczywiście też wszędzie zaglądać. Ja nie wiem w ogóle, po co są te proteiny teraz mi tutaj potrzebne. Ale ja... Aha, bo ja przecież grę kupiłem!
Escape from the lab. Go to the exit. Uuu, <laughs> więc chyba znowu gramy na strzałki. Zostaw te proteiny, ja ich nie potrzebuję. Co my tutaj mamy? Notatka. Note to self. If you forget again where you left the key card to the lab, remember... Nie doczytałem do końca. Dobra, dawaj mi guide'a. Escape from the lab. Ask your friend for help. A, czyli tutaj musimy teraz wejść. Dobra. O, i teraz będziemy... Ja sorry, że ja się tak dźwigam cały czas, ale jakoś mi tak niewygodnie. Teraz będziemy się mogli w końcu skontaktować! O, jest i ten! Co się zakochał w niej.
Liz?
Nie, on się w niej nie zakochał.
Can you hear me? Are you okay?
Mike! Yes, I'm fine. Even though I've been hanging around here for a thousand years.
Tysiąc lat tutaj. Czemu ona w ogóle ma taki bardzo damski głos?
Shall we go now?
Tak jakby miała z czterdzieści lat.
Liz, I finally found you.
To ja nie wiem, nie mam żadnego pojęcia.
And Mike is with you.
Nie pytajcie się mnie, nie wiem.
What a relief.
Jay? Is that you? How nice to hear from you. We need a key card to escape.
Strzałki są, widzicie? Zielone i czerwone. X.
Seems that Rod has one stashed inside a safe box in his town's warehouse.
Okej.
Hmm. Let me think about it and see if I can come up with something. Hmm. What a coincidence. Looks like Rod is going to town.
On jedzie do miasta?
Uh...
Może jedzie do Evil Nun?
Mm.
Ja w ogóle mam nadzieję, że mi starczy baterii, bo mam dwadzieścia cztery procent, nie?
Charlie, stop fooling around and follow Rod into town.
Dlatego też gramy na strzałki, bo ja tutaj nie mam czasu teraz yy, patrzeć i, i w ogóle sprawdzać, co ja tutaj muszę
I need you to get what he keeps in his safe in the parking lot.
Okay, I'm coming.
zrobić, co poszukać i tak dalej, bo to jest... Oni już tak wielkie te gry robią, że tutaj... mister Meat był na siedemdziesiąt godzin, nie? Więcej niż Skyrim. Dobra, rodzik samochodzik wyjeżdża, więc widzimy, że... Nie... Czemu on za nim biegnie? Rodzik samochodzik go nie widzi?
Wait a minute. Why am I doing this?
Gdzie... Co? Będziemy teraz grali tym yy, tęgim człowiekiem? O. Find roads... Nie gadaj, że ja teraz znowu tu jestem. Patrz. Mapa, nie? Parking Factory Stall. Okej, gdzie muszę iść? Get the key card. Find the pool cue. Czyli musimy znaleźć jakieś takie dziwne coś. Ja nie wiem, gdzie on jest. Hmm, pamiętacie, jak rodzik samochodzik... Oh my god! Gdzie on jest? Oh my god, idzie! Pool cue. Dobra, mamy to. Co teraz? Get the keycard. Travel to another... Zaś mnie zauważył. Travel to another location using the map in Rod's van. No ja bym nie wiedział, że coś takiego trzeba zrobić, więc to jest dobre, że... Gdzie mam jechać? Dawaj mi... Looks... Lock the... Gdzie mam jechać? Do Stal? Może pojedziemy do Stal? No nie wiem, oni nie uwzględnili tego, nie powiedzieli mi, nie napisali mi, gdzie mam teraz jechać, ale ja bym na przykład na to nie wpadł, że coś teraz takiego muszę zebrać i gdzieś będziemy musieli pojechać, ale no, ale nie, bo tam było napisane, że muszę znaleźć coś u niego w kryjówce chyba, prawda? No dobra. Czekajcie, bo co ja teraz mam zrobić? Get the key card. Key card. Czemu powiedziałem key card? Get the ma- magenta key. Musimy iść teraz po taki... Oh my god!
Get in here, you little bastard! On tak mówił cały czas, nie? Dobra, co ja tutaj muszę zrobić? Ale... O, up! Wooden box! Aha! No skąd ja mógłbym to wiedzieć?
More fat kids at once.
<laughs> Travel to another location using the map in Rod's van.
Antonio Gaudi of design. <laughs>
On ma nowe głosy. On ma nowe głosy jakieś. Coś tam mówi, że pora złapać jakichś nowych grubasków. Ciekawe, czy mnie zauważy. Dobra, właśnie. Jedziemy dalej. Gdzie mam teraz jechać? Nie wiem, no na parking może pojedziemy. Nie wiem, czy mam jechać na parking, czy musimy jechać gdzieś indziej. Open the magenta lock on the safe box. <laughs> On się tak śmieje cały czas. Pa. Dobra, nie zauważyłem. Co, co to za muzyka gdzieś tam leci? My sobie oczywiście w to więcej razy pogramy, tylko... O. Aha! You have unlocked one of three locks of, on the safe. Travel to another location using the map in Rod's van. No ale gdzie mam teraz pojechać? Bo, bo tutaj są jakieś... Co to jest? You can close the gate by pressing the button. No, button, patrz. I możemy sobie teraz tutaj w coś pograć. A myśmy w to już grali chyba. Interact, czekaj. Up. Myśmy w to już grali, to było w Ice Scream. Ty, to jest takie coś jak Geometry Grasz, Dash. Ale to będzie mega. No zagramy sobie może jeszcze raz. Ja nie wiem w ogóle dlaczego tam też był dźwięk z Ma... O, brrr, to jest z Mario przecież wzięte. Dobra, tu jesteś. Ja tego nie... Za... Dobra, gramy ostatni raz, bo wydaje mi się, że my tutaj coś będziemy mogli wygrać. Pewnie znowu jakąś broń czy coś w tym stylu. Bo w Ice Scream trzy się chyba takie minigierki pojawiły i wydaje mi się właśnie, że wtedy otrzymaliśmy jakąś broń, dzięki której mogliśmy strze... strzelać sobie do rodzika samochodzika. O my... Co, co to? No dostałem! Runel Pearl Crossbow! Widzicie? No otrzymałem coś takiego. Nie wiem, dlaczego mi się to przed twarzą pojawiło. Ale po prostu coś takiego otrzymaliśmy. I mamy trzy strzały. Ja bym bardzo chciał tutaj... Oh my god! Właśnie go chciałem znaleźć. O. Czemu nie zadziałało? Pa, w łeb mu. Nie działa! To nie działa! Ale bez sens, ty! Tam w ogóle ten gokarcik był. Dobra, lecimy dalej. Gdzie mam teraz jechać? Jedziemy na stal. Może znowu tutaj muszę podjechać. Jak nie, to się wrócimy po prostu do factory. To wtedy będziemy mogli sobie zdobyć kolejne tutaj... Czemu ta muzyka cały czas leci? Get the hydraulic jack. Czekaj, bo ja tu muszę zostawić tu. On to pewnie usłyszał teraz. Ja, ja wiem, że on to usłyszał. O. Jest.
Hydraulic jack. Travel to another location using the map in the Rod's van. No dobra, no to moi drodzy, bierzemy teraz tutaj, wchodzimy do jego ciężarówki. Do truck, jak to mówią u nas w Ameryce, truck. Jedziemy do truck i wydaje mi się, że musimy teraz sobie po prostu pojechać na parking. Bo teraz ten Sebastian, nie wiem dlaczego on się, on się chyba nazywa Sebastian, musi pozdobywać właśnie teraz przedmioty, żeby wyciągnąć coś. Lift the cart. To jest, to jest tu. O jest. Oh my god. Dobra, ja uciekam stąd. My sobie później ewentualnie zagramy też na hardo, jeżeli ja będę wiedział, co tutaj po prostu w tej gierce trzeba robić, bo jak sami widzicie, ja nie wiem, czy my będziemy mogli wjechać na pierwsze piętro, bo z tego, co pamiętacie, to można było też pojechać na mm, kolejne piętro tym go-kartem. Tutaj w ogóle też coś jest, ale to się później tym zajmiemy po prostu, no. Dobra, dawaj, patrz, patrz, patrz. Dźwigaj to. I co dalej? No już mam. Grab the yellow key. No skąd ja mógłbym wiedzieć, że to tutaj w ogóle jest? Czekajcie, bo teraz te rzeczy były gdzieś tutaj schowane. W jego garażu. Tylko on gdzieś tutaj będzie za chwileczkę stać pewnie. Nie ma go na razie nigdzie, dobra. Mamy żółty kluczyk, moi drodzy. Dobra, lecimy dalej. Co teraz? Find it. Cyjankowy kluczyk teraz potrzebujemy. Cyan key. Czy on by... To było akurat mega proste. Idziemy teraz tam. Ja oczywiście zapamiętam, co tutaj jest, ale muszę wam powiedzieć, że Ice Scream to jest taka gierka, gdzie tu jest po prostu mniej tych wszystkich lokalizacji do zapamiętania i tak dalej. Dobra, co my tutaj mamy? You have opened the safe. Now you can see what's inside. January third, tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. A Miracle from Heaven. The Nuns of the School. Czyli tutaj mamy e, nuny, czyli, czyli te, nie pielęgniarki, tylko zakonnice. Claim that Sister Medallion appeared pregnant overnight and a few hours later gave birth, gave birth to a strong and healthy bad, ba baby boy. This miracle's baby will live with the nuns, who will take care of him as a gift from heaven. His mother is cloistered, praying and studying the word of the Lord. She says that for the next forty years, that is all she will do. Is it true that this is a miracle? Or is it all a scam? Shame, shame, not scam. Czajcie w ogóle, że tutaj Sister Medallion, czyli Magdalena, ciąża przez jedną noc. I nuny, czyli zakonnice, uważają to, że to jest coś mega dziwnego. Że, że to jest dar od Boga. Dobra, wiecie co? My musimy się teraz cofnąć, wrócić. Ja bym sobie tutaj też coś poglądał. Gdzie tutaj są jakieś dziwne rzeczy w ogóle? Tutaj się możemy ukryć jakby co. Bo ja jestem ciekawy też, czy my tutaj jakieś mamy easter eggi. No na razie mamy tutaj coś związanego właśnie z, mm, z Evil Nun, ale ja bym po prostu chciał więcej wiedzieć na ten temat, nie? Na przykład to jest bardzo fajne, że oni połączyli te dwie gry ze sobą, bo kiedyś może powstać coś takiego. Stal? Nie, ja teraz wiecie, gdzie ja muszę teraz pojechać? Ja muszę pojechać do Factory. Return to the Factory. No przecież mam nawet napisane w prawym górnym rogu. Ale no dobra, jesteśmy. Gdzie mam teraz iść? O, siema!
Pass item to... Co ja w ogóle mam? Jakiś access. Door. Gdzieś musimy teraz iść. Ale... A, bo ja dostałem ten keycard! I ja pominąłem cutscenkę, bo on pewnie wyszedł. No nieważne, dobra, mamy keycard, moi drodzy, więc możemy już się stąd wydostać. Go to the exit. I już będzie koniec tej gry? The exit door is locate, located with, with an electronic mechanism. Find a way to coś tam, coś tam. Change characters using the communicator in the safe room. Okej. Musimy teraz sobie po prostu tutaj wejść i musimy się zamienić. Siema. Teraz zamieniamy postać. My już gramy tutaj trzema postaciami w tej gierce, to jest po prostu mega. Co to w ogóle tutaj jest? To jest jakiś kluczyk cyjankowi. Mystery Key! Mystery Key? Jakim cudem ja już tutaj mam Mystery Key, skoro ja tutaj nawet jeszcze niczego nie odblokowałem? No nieważne, w każdym razie tutaj możemy... A, możemy też przekazywać przedmioty. Okej. Call Mike!
Come on! We have to get out of here as soon as possible!
Musimy się stąd wydostać czym prędzej. Dobra, gdzie mam teraz iść? Pyk! <laughs> Damage. Damage, czy jest zepsuty? Find a way to repair and upgrade your weapon. Czyli musimy teraz upgrade'ować, a przede wszystkim naprawić musimy tą broń. Okej. Więc ciśniemy, moi drodzy, tu. Idziemy tędy. Tu w ogóle też jakieś dziwne pomieszczenia są. My jesteśmy w ogóle teraz cały czas w laboratorium. My już nie jesteśmy... O, co się stało? My już nie jesteśmy w tych... E, kitchen. I tak, co to jest tutaj? Oil deposit. You need something to carry it. Coś potrzebujesz, aby dźwignąć ten olej, prawda? Wydaje mi się, że rodzik samochodzik już gdzieś tutaj będzie chodzić. Więc my musimy na niego mega uważać. Ale mamy tutaj workbench. Maybe with the right materials you can repair it. Or even improve it. Czyli potrzebujemy teraz materiały, aby to naprawić. Wydaje mi się, że ktoś tutaj idzie. I za chwileczkę będzie pewnie dzwonić rodzikowi samochodzikowi, że my tutaj jesteśmy. Find the conductive fluid. Czyli potrzebujemy teraz jakiś materiał, dzięki któremu będziemy... Ja wiedziałem! One prądzą całe... I idzie kolejny, nie? O my... Czekaj, czekaj, czekaj. O nie, rodzik samochodzik! Zamroził mnie. You have two attempts left to save your friends before the factory closes. Oh my god. Mamy jeszcze dwie szanse. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Podczas montażu zauważyłem, że ten odcinek ma czterdzieści minut i stwierdziłem, że podzielimy go na dwa, na dwie części. Więc tutaj macie listę wspierających, dziękuję, się po prostu mega pozdrawiam. Jeżeli chcecie więcej Ice Scream, zostawcie koniecznie trzy łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!